A kuku, dobry wieczór. Dobry wieczór, moje kochane dzieciaczki. Babcia Kasia przychodzi dziś z kolejną bajeczką. Dzisiaj bajeczka o Funi, Funi, Zoli i Apiko. Posłuchajcie, jaką małpki miały przygodę. Co się wydarzyło w dżungli. Gotowe, moje dzieci? To słuchamy, kochane moje. Słuchajcie. Krecik wyszedł ze swojej norki, rozejrzał się dookoła, chciał zrobić krok i nagle potknął się o własne łapki. Zachwiał się i z cichym ach upadł na miękką trawę. Podniósł się szybko, otrzepał z kurzu i dopiero wtedy zorientował się, że przed jego oczami wszystko było rozmazane. Kolory zlały się w jedną wielką plamę, a on nie mógł niczego rozpoznać. Och, moje okulary! Westchnął zmartwiony, przykładając łapki do głowy i próbując sobie przypomnieć, gdzie je ostatni raz widział. Krecik chodził powoli po trawie, zaglądał pod liście i macał patykiem każdą dziurkę w ziemi, lecz zamiast okularów znajdował tylko suche listki, małe kamyczki i kilka rozsypanych orzechów, które zostawiła wiewiórka. Kiedy usiadł zmęczony na pieńku przed domem, właśnie wtedy podbiegła Zola, która wracała z pobliskiej łąki i od razu zauważyła, że jej przyjaciel wygląda jakoś smutnie. Kreciku, co się stało? Dlaczego siedzisz taki smutny? Spytała, siadając obok. Zgubiłem okulary. Bez nich niczego nie widzę. Wszystko jest niewyraźne i świat wygląda tak, jakby ktoś rozmazał go farbami, odpowiedział cicho Krecik. W tej chwili dołączyli do nich Funia i Apiko i kiedy zobaczyli smutek Krecika, od razu postanowili mu pomóc.
Nie martw się, razem na pewno znajdziemy twoje okulary,
zawołała z radością Funia i już po chwili zaczęła zaglądać między krzaczki.
Ja sprawdzę za drzewami, może spadły gdzieś głębiej,
powiedział zdecydowanym głosem Apiko i podskoczył raz, dwa za drzewa.
A ja wejdę na drzewo i rozejrzę się z góry, bo może gdzieś tam leżą i błyszczą w słońcu i łatwiej będzie je dostrzec z wysokości,
dodała Zola, która wspięła się sprawnie po korze i rozglądała się wokół, mrużąc oczka od promieni słońca. Szukali długo i cierpliwie, aż w pewnym momencie Zola zauważyła błysk w gałęziach starego dębu, który wyróżniał się spośród innych drzew na polance. Był olbrzymi.
Patrzcie, coś tam błyszczy,
zawołała, pokazując łapką. Wszyscy podbiegli bliżej dębu i zobaczyli panią Srokę, która trzymała w dziobie okulary Krecika i obracała je w słońcu, podziwiając, jak się pięknie błyszczą.
Hej, pani Sroko, to są okulary Krecika,
krzyknęła Funia, podchodząc bliżej.
To bardzo brzydko zabierać czyjeś rzeczy. Prosimy, oddaj je Krecikowi, bo on nic bez nich nie widzi.
Sroka spojrzała w stronę małpek i na chwilę zaniemówiła, kręcąc głową z niepewności.
Ale one są tak piękne, takie błyszczące,
odpowiedziała, trzymając okulary mocno w dziobie.
Rozumiemy, że ci się podobają, ale one nie są twoje, a Krecik bardzo ich potrzebuje,
powiedziała Zola, łagodnie patrząc Sroce prosto w oczy.
Tak, oddaj je, prosimy, inaczej Krecik będzie bardzo smutny,
powiedział stanowczo Apiko. Sroka przez chwilę pomyślała, po czym z westchnieniem delikatnie położyła okulary przed Krecikiem.
Dobrze, weź je, Kreciku, ale następnym razem niech nie błyszczą tak pięknie w słoneczku, bo mnie bardzo kuszą,
powiedziała z uśmiechem i odleciała na pobliskie drzewo. Krecik szybko wsunął okulary na nos i od razu zobaczył świat wyraźny i pełen barw.
O, dziękuję wam, kochani. Bez was pewnie wciąż bym szukał ich na oślep,
powiedział wzruszony.
Po to są przyjaciele, żeby zawsze sobie pomagać,
zaśmiała się Funia, podskakując radośnie. Taka to historia, kochani, się przydarzyła. Zola i przyjaciele Funia, Apiko zrezygnowali z zabawy, żeby pomóc swojemu przyjacielowi Krecikowi, bo miał bardzo duży problem i my też czasami chcemy, mamy ochotę coś porobić, ale wiemy, że ktoś potrzebuje naszej pomocy w tym czasie, na przykład mama albo babcia. Trzeba jej zrobić zakupy, a chciałoby się pobiec troszkę pobiegać. Więc czasami naprawdę trzeba się zastanowić, co jest ważniejsze w tym momencie. Pan Krecik odzyskał swoje okulary, pewnie takie jak babcia Kasia, wielkie, i mógł wszystko pięknie zobaczyć. Niektóre osoby bez okularów nie poradzą sobie. Babcia Kasia na przykład bez okularów nie mogłaby czytać książek i nie mogłabym pisać dla was bajeczek. A tego byście chyba nie chcieli, co? <laughs> Napiszcie mi, moje kochane dzieciaczki, kto z was nosi okulary? Bo niektóre dzieci muszą już nosić okulary, nawet jak są malutkie. A kto nie musi, kto ma dobry wzrok. Dziś już babcia Kasia się z wami żegna, dziękując wam za to, że byliście, wysłuchaliście mnie. Dobrej nocki wam życzę. Wy też mi życzycie dobrej nocki? Na pewno. Napiszcie mi tam, kto mi tam życzy dobrej nocki. I zobaczymy się jutro. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Miejcie dobre sny, kochane moje dzieciaczki. Dobrą noc i dobry poranek. Trzymajcie się. Babcia Kasia mówi już dobranoc. Pa, pa!